Co jest między Wami i czy będą zmiany? Może tak, zobaczymy na początku, czy to Twój rozkład, czy nie, czy co jest między Wami, żeby każdy zobaczył. Powiem tak, że jakiś czas między Wami może nic się nie dziać po prostu. Gdzieś tam każdy masz, może tak, kontakt macie, ale takich jakiegoś, może tak, kontaktu takiego bliskiego, to nie. Mężczyzna jest bardzo przystojny, przyciągający. I to, że mężczyzna, tutaj kontakt jest, ale czemuś on pokazuje tutaj, że między wami tak, że ty możesz też ograniczać kontakt, że ty odwrócona, że ty możesz chłodna pokazywać. Mężczyzna już tak jakby nalagodził z tobą kontakt. Może na początku nic się nie było między wami, a teraz widzę, że kontakt jest, ale on pokazuje cię um, chłodną. E, tylko że odwróciła się jednak od niego, nie, nie poszłaś może na taki bliski kontakt. Okej, dobrze. Co jeszcze jest między wami? Chcę zobaczyć, co jeszcze jest między wami. Ja powiem tak, tutaj jest wybór, mogą być emocjonalne huśtawki, tak, że mężczyzna to jest, to jego nie ma, to znowu jest, ale to, że między wami tej kontakt, ten związek, może tak, związku jeszcze nie ma, ale to, że między wami ten kontakt taki, że on musiał być po prostu, że nie ucieknęliście, nie ucieknie, nie on, nie ty, tutaj po prostu wszechświat tak robi, że, że musi to być. To, że mężczyzna walczy, z czym ty walczysz? Jakieś szanse. Czemuś walczę z tym, żeby czy brać szans z tobą, czy nie. Nie może zdecydować się, powiem tak. On rozumie, że wszystko w jego rękach, tak? Że ty chociaż chłodna, chociaż może... Czemu ty chłodna? No-ka pokaż, czemu ty chłodna? Ty odeszłaś, nie chcesz pokazywać swoje emocje. Aha. E, powiem tak. E, może być tak, że ty e, masz swój plan na życie, e, że ty e, trzymasz się swojej stabilności. Tu może być tak, albo ty po prostu e, siedzisz w swojej stabilności, dla ciebie to pasuje, albo ty masz po prostu rodzinę, której, gdzie ty tak e, jakby też nie chcesz um, oddawać jakoś tak, pokazywać, że, że ty to masz, może tak, albo nie chcesz wychodzić z tej swojej stabilności. Tak, ty jakby wygląda taka sytuacja, że możesz żyć w swoim życiu, chociaż nie masz tam taka też niewiadoma sytuacja, co ty tam masz, tak? Albo zostać w swoim życiu stabilnym, albo ty masz iść, taki masz swój plan i ty do niego powoli idziesz, ale w ten czas, na dany moment ty nic nie robisz. O to, co jest w twoim życiu, na razie ty stoisz jakby w miejscu, tak? Powoli może gdzieś tam um, plan składasz, ale na razie jakby trzyma się za, może tak, za tą stabilność, którą masz, może tak powiedzieć, tak? Za to twoje życie, które masz, ty nie zwalniasz, nie zwalnia się z tego wszystkiego. Od, um, on ci, tak jakby między wami idzie tak, że tu szybciej to, że każdy żyje swoim życiem i ty też nie chcesz tracić tej swojej stabilności, którą masz. I, i tobie na razie to też pasuje. Ty tak jakby Yy, nie odpuszczasz, można tak powiedzieć, swoją stabilność, tą, którą masz. Odżyjesz swoim życiem i tobie na razie to okej, ale plany jakieś masz na przyszłość. Dobrze. Jakie zmiany będą dalej między wami? Jakie zmiany będą dalej między wami? Znowu. Ja powiem tak, na początku może być wszystko stać w miejscu. Tu na pewno będzie taki kierunek w to, żeby chociaż spotkać się, bo dlatego, że między wami jest ta miłość, ale ona taka naprawdę szczera, taka bliska, duchowna. To może być um, mężczyzna, z którym, to nie może być, a tutaj mężczyzna, którego ty już znasz, to taki, um, odczuwasz taką bliskość z nim, tak? Że, że to ktoś, twój taki człowiek, tak? Czy będą zmiany? No idą zmiany, ale czegoś od... Um, to muszą być zmiany, ale tak jakby... Hmm. Ja powiem tak. To, że ten mężczyzna dla ciebie jest um, przeznaczony w planie tego, że ty go musiałaś spotkać, to, że ty, powiem tak, już idziesz coś nowe, tak? Zaczynasz coś nowe i to między wami coś się będzie działało, takie nowe. I to, że ty, powiem, że masz na niego bardzo mocny wpływ, chociaż mężczyzna mm, jakoś tak uczucie, że on nie rozumie, co robić dalej, po prostu. On nie wie. A, a dlaczego ty nie wiesz?
A nuka, pokaż, co to znaczy? Co to znaczy? On mówi, że aha, <laughs> to jest dla niego. Hm. Ja powiem tak, to mężczyzna, ty dla niego jesteś taką kobietą marzenia, która to może być internetowa, internetowy kontakt, to on patrzy na ciebie i ty dla niego taka jesteś kobieta, która nere-, nierealna dla niego, po prostu raz, że daleko, raz, że ty możesz być że taka chłodniejsza od niego, tak? No tak wcześniej pokazała. E, tak jak i on nie rozumie, jak taka jak ty może być z nim. Ot jakoś tak to pokazano. I on po prostu nie wie, jak zrobić tak. Może on ogląda twoje jakieś tam w internecie zdjęcia, a, albo ty dla niego jesteś taką kobietą, która jest bardzo piękna, niezależna finansowo, która wie, czego chce od życia, która mm, taka dla niego jest naprawdę przyciągająca i on rozumie, że a co ja jej dam? A ja nie wiem, czy ja na tyle jej pasuję. Pokazuje, że, że to niemożliwość po prostu. Niemożliwość być razem. A w ten czas on bardzo, ty go przyciągasz bardzo mocno. Oj, a ty odeszłaś. A ty odeszłaś od niego i... Hmm. Ja powiem tu tak. To na tyle mocne przyciągania, ale on yy, nie może w głowie sobie ułożyć, że ty możesz być z nim. Jakoś tak on, ty dla niego jesteś taką kobietą, kobietą marzenia. Ja mówię, że yy, on yy, widzi w tobie kobietę, dla, jest idealna dla niego. Ty możesz tak, że ty odeszłaś od niego, ty odeszłaś tak jakby, żeby pobyć sam, samej. I ty dla niego jesteś naprawdę bardzo taka idealna kobieta, z którą on by chciałby być. I on bardzo mocno ma przyciąganie. Ty, ty jesteś taką kobietą, która nierealnie go przyciąga. On mówi, że od u niej jest to, co inna kobieta mi nie daje.
I on może i nie rozumieć, i jak i co robić dalej. Po prostu on wie, że przyciąganie mocne, że jest miłość między wami, ale on nie rozumie, co dalej. Po prostu. I dlatego on stawia kropkę. To wygląda tak, że on kropkę stawia dla, dlaczego? Taka transformacja, można powiedzieć, całkiem przemyślenie jego, nie? On może siedzieć i myśleć bardzo mocno, <laughs> można tak powiedzieć, nie? I, i on po prostu rozumie, że ty jego słońce, ty jego, ty jego energia i że ty na tyle jesteś mocna energetycznie, że on nie wie, <laughs> on nie wie po prostu, co może być dalej. On po prostu nie wie. On, on czemuś myśli, że no jest miłość między wami. Ja powiem tak, tu na tym związku trzeba pracować i mm, będą zmiany tutaj na pewno, bo mężczyzna nie wytrzyma po prostu. Po prostu nie wytrzyma. On, on chce szczęścia z tobą i powoli, powoli on zacznie coś robić, bo on bez siebie nie może, patrz. U niego rozbite serce po prostu, bez siebie. Jest zakochany i, i on nie wie, co dalej.